Pisze święty Jan od Krzyża w 11 strofie Pieśni Duchowej. Odkryj swą obecność i niech zabije mnie Twój wzrok i piękno. Popatrz na tę bolesną miłość, którą uleczyć zdoła jedynie obecność i postać. Dzisiaj docieramy do szczególnych treści. Otóż tej 11 strofy nie było w pierwszej redakcji Pieśni Duchowej. Mało tego, kiedy święty Jan od Krzyża już szlifował swoje arcydzieło, to dopisując kolejne strofy i towarzyszący im komentarz, umieszczał wszystko jako kontynuację tego, co już stworzył wcześniej. Czyli po 31 strofie pojawiały się kolejne. A tu niespodziewanie, poprzez treść 11 strofy, mamy pewne uzupełnienie u początku dzieła. Ewidentnie Jan zrozumiał, że czegoś tutaj brakowało i dlatego napisał poezję 11 strofy oraz wyjątkowo wnikliwy do niej komentarz. Dlaczego? Otóż on odkrył, że na starcie drogi duchowej człowieka powinien wyjaśnić jeszcze jedną kluczową sprawę, którą pominął, a jest nią obecność Boga w człowieku. To podstawa życia duchowego. Bóg, który mieszka w człowieku. Przejdźmy zatem do samej treści poezji. Trzy wcześniejsze strofy, czyli 8, 9 i 10, były trzyetapowym podprowadzeniem do obecnego stanu wnętrza oblubienicy. I tak w strofie 8 oblubienica, by być z umiłowanym, prosiła go o śmierć. Ona była gotowa nawet umrzeć. W 9 strofie zdała sobie sprawę, że jest to jednak niemożliwe i dlatego, zmieniając taktykę, zaczęła przygotowywać swe serce dla Boga. Bo skoro nie mogę umrzeć i już z Nim być tu i teraz, to przynajmniej zaproszę Go do własnego wnętrza. Natomiast w strofie 10 poprosiła oblubieńca o rozpalenie tegoż wnętrza blaskiem jego światła.
Teraz w 11 strofie widzi, że ze swej strony uczyniła już wszystko, by ukochanego przyciągnąć do siebie, ale nadal w jej życiu nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło. Czuje żarliwe pragnienie spotkania, ale nic takiego ze strony Boga się nie dzieje. A zatem powraca w niej odczucie ósmej strofy i ponowne wołanie o śmierć. Mało tego, oblubienica już znalazła dobry sposób, by ta śmierć mogła nastąpić. Mówi bowiem: odkryj swą obecność i niech zabije mnie Twój wzrok i piękno. Ona chce obecności, ona chce wzroku i spojrzenia, ona chce piękna oblicza. Ona już wie, że brak ukochanego nie jest absolutny, on tylko się ukrywa. Dlatego mówi: koniec ukrywania, pokaż się, bo ja jestem gotowa. Poprzez tak śmiałą prośbę widać, że jej zażyłość z Bogiem jest już tutaj wyjątkowo intensywna. Dlaczego? Otóż o podobną sprawę zobaczenia chwały Boga prosił również dojrzały wiekiem i mądrością sam Mojżesz. On chciał go oglądać, chciał spotkania, mimo że spodziewał się w ten sposób śmierci i końca życia. Na szali położył wszystko, by zdobyć wszystko. Dał swoje ziemskie życie za prawdziwe życie. I oblubienica czyni podobnie. Przeczuwa śmierć, ale też nie może żyć cały czas z otwartą raną. Jej pragnienie graniczy z szaleństwem pragnienia śmierci z powodu ukrycia ukochanego. Zrabowana chce być przez niego posiadana. Chce go oglądać i radować się nim tak, jak tego pragnie. Jak święty Jan od Krzyża komentuje to doświadczenie? Otóż święty w tym miejscu wnikliwie wyjaśnia sprawę obecności Boga w człowieku. Warto dodać, że święty Jan od Krzyża jest teologiem i używa słownictwa teologicznego, stąd wszystko krąży wokół słowa obecność. Natomiast święta Teresa od Jezusa i święta Elżbieta od Trójcy Przenajświętszej w tym miejscu mówią bardziej o zamieszkaniu Boga w człowieku. A zatem obecność i zamieszkanie, różne doświadczenia, inne słownictwo, ale ta sama tajemnica.
Jak wyjaśnia i jak jednocześnie dzieli tę obecność święty Jan? Otóż pierwsza obecność nazywana jest naturalną, istotową. I tak Bóg, stwarzając świat, jak mówi święty Jan, przebywa nie tylko w najlepszych i świętych duszach, ale także w złych i grzesznych. On jest obecny we wszystkim i wszystko w nim ma istnienie. On dał byt wszystkiemu i bez niego wszystko traci sens istnienia. Czyli Bóg w każdym stworzeniu jest obecny jako jego Stworzyciel. Druga obecność nazywana jest nadprzyrodzoną bądź przez łaskę. To dar otrzymany na chrzcie. Święty mówi, że Bóg zamieszkuje duszę wielce z niej uradowany. W ten sposób człowiek spotyka go już nie tylko jako stwórcę świata, ale jako żywą osobę, kogoś bliskiego. Czyli Bóg jest obecny w człowieku jako jego Zbawiciel. On przywraca blask jego człowieczeństwu. Oczywiście grzech śmiertelny, czyli łamanie zasad w byciu człowiekiem, zdrada wobec Boga, sprawia utratę tej obecności. I trzecia obecność wyjaśniana jest poprzez czułą miłość duchową, w której człowiek spotyka Boga jako przyjaciela, jako domownika swej codzienności, jako życie jego życia. Czyli Bóg jest obecny w człowieku jako jego przyjaciel. A zatem wymawiając słowa odkryj swą obecność, oblubienica chce powiedzieć Bogu: przekonaj mnie do tej Twojej we mnie obecności. Oczaruj mnie nią, zachwyć, zabij moje niedowiarstwo. Oczywiście chodzi jej najbardziej o ten trzeci rodzaj obecności, czyli poprzez czułą miłość duchową. Ona chce doświadczać tej przyjaźni, skoro <laughs> już ma żyć na tej ziemi, bo śmierć póki co nie jest możliwa, to pragnie głęboko, to jest całą sobą, przeżywać tę obecność. Chce, by Bóg był życiem jej życia, by jej życie było z Nim przyjaźnią. Ale skoro ma tu zostać, to jaką sprawę ma w niej zabić wzrok i piękno Boga? Skoro nadal ma tu żyć, to jaką przestrzeń ma w niej uzdrowić obecność i postać? Mówi przecież, niech mnie zabije Twój wzrok i piękno. I dalej, uleczyć zdoła jedynie obecność i postać.
Otóż chodzi o to, by zostało w niej zabite to, co grzeszne. Cały stary człowiek, ten kręcący się wokół siebie egoista. Ona chce, by jej miłość nie była już bolesna w postaci odczuwania ciągłych braków i wyborów kierowanych zasadą lubię bądź nie lubię. To nie jest życie. Ona musi zostać w końcu uzdrowiona prawdziwą miłością, obecnością tej jedynej miłości. Dlatego oblubienica nie boi się ani śmierci, ani bolesnego uzdrawiania. Bóg zabija w niej to, co stare, szczęściem i zdrowiem, a nie strachem, jak mityczna postać bazyliszka przywoływana przez świętego Jana. Bóg uzdrawia ją obecnością i konkretną bliskością. Obecnością konkretnej osoby, postaci siebie, ukrytej, ale zawsze bliskiej. Podsumowując zatem tę 11. strofę, po pierwsze, temat obecności i pragnienie ujrzenia to ciągle powracająca sprawa w życiu duchowym. Człowiek chce zobaczyć twarz osoby ukochanej, bo oblicze wyraża całego człowieka. Chcąc twarzy, wzroku, chcesz całego człowieka. Po drugie, twarz i oczy najpełniej odzwierciedlają wnętrze. A zatem, chcąc ujrzeć oblicze Boże, chcesz ujrzeć wnętrze Boga, Jego istotę. Chcesz poznać Go do głębi. Po trzecie, to poznanie, to przejrzenie się w Jego obecności zadaje w tobie śmierć temu, co grzeszne. Chciałeś śmierci? To ją masz. <laughs> I tak nie umierając, umiera w tobie to, co powinno dawno już umrzeć. Po czwarte, mimo usilnej prośby i wielkiej przyjaźni, Bóg ukazał Mojżeszowi tylko część siebie, a dokładnie same plecy, przez co powiedział: chodź za mną, nie musisz mnie widzieć w całości i rozumieć w szczegółach. Wystarczy, że widząc moje plecy pójdziesz za mną. Ktoś musi torować drogę. Z tyłu zresztą jest bezpieczniej. Tam ochraniam cię moim cieniem. I po piąte, oblubieńczość zakłada pragnienie tego, czego pragnie ukochany. Skoro Bóg chce cię tutaj na ziemi, to idąc za Nim powtarzaj słowa świętego Pawła z listu do Filipian. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Pozostawać zaś w ciele to bardziej dla was konieczne.
I na koniec niech przemówi sam nasz święty przewodnik Jan od Krzyża. Dla duszy miłującej śmierć nie może być zaprawiona goryczą, bo to w niej właśnie dusza odnajduje całą słodycz i wszystkie rozkosze miłości. Nie może być też pamięć o niej zaprawiona smutkiem, bo to w niej odnajduje łączącą się z nią radość. Nie może też być ciężka i bolesna, bo to ona właśnie jest kresem wszelkich udręk i strapień oraz początkiem wszelkiego dobra. Dusza ma ją za przyjaciółkę i oblubienicę, a rozpamiętując o niej raduje się jak w dzień swego ślubu i godów. A owego dnia i owej godziny, kiedy śmierć jej ma nadejść, pragnie bardziej niż ziemscy królowie pożądali królestw i księstw. Tyle na dzisiaj. Zachęcam Cię oczywiście do lektury 11 strofy Pieśni Duchowej. Link do książki znajdziesz w opisie. Pamiętaj też o minimum 15 minutach modlitwy w ciszy wokół treści dzisiejszego nauczania. O tym, jak to zrobić, mówiłem w trzech pierwszych odcinkach wprowadzenia. Zajrzyj tam koniecznie. Do zobaczenia za tydzień. Niech Bóg, który jest miłością, nas porywa i prowadzi do siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.